Dzisiaj w komentarzu będę mówiła na temat, czy nasze psy i koty są bezpieczne. Szokujące wydarzenia w USA mogą przenieść się również do Polski. Zjadanie psów i kotów przez migrantów. Czy to tylko problem Ameryki, czy wkrótce dotknie również nas? Kiedy myślimy o bezpieczeństwie naszych ukochanych psów i kotów, trudno sobie wyobrazić, że ktokolwiek mógłby im zrobić krzywdę. Dlatego, że są częścią naszych rodzin, lojalnymi towarzyszami i źródłem radości. Ale wydarzenia, które miały miejsce podczas ostatniej debaty prezydenckiej w Stanach Zjednoczonych, rzucają cień na bezpieczeństwo. Donald Trump wstrząsnął opinią publiczną swoimi oskarżeniami, że migranci z Haiti zjadają psy i koty. Czy to naprawdę może się dziać w XXI wieku? A co najgorsze, czy możemy być pewni, że nasze zwierzęta w Polsce są bezpieczne? Tu mamy pytanie. Podczas debaty prezydenckiej Donald Trump wypowiedział słowa, które wstrząsnęły światem. Oni jedzą psy i koty. Stwierdził, mówiąc o migrantach z Haiti. Wyobraźcie sobie to, twój ulubiony, ukochany wręcz pies, który jest dla ciebie jak członek rodziny, nagle znika, a potem dowiadujesz się, że został zjedzony. Takie oskarżenia są nie tylko bulwersujące, ale wręcz niewyobrażalne. Jak można w ogóle pomyśleć, że takie okrucieństwa dzieją się w jednym z najbogatszych, najpotężniejszych krajów świata? Czy naprawdę jesteśmy świadkami takich wydarzeń? Czy psy i koty w USA są zagrożone? A może to tylko mit, legenda miejska, która została podniesiona na arenę polityczną? Eksperci, w tym amerykański profesor Tomasz Płudowski, wskazuje, że nie ma dowodów na to, że takie rzeczy mają miejsce. Trump odnosił się do programu telewizyjnego, w którym mieszkańcy skarżyli się, że ich zwierzęta znikają, a winą za to rzekomo ponoszą migranci. Mówił o Springfield w stanie Ohio, ale cała sprawa wydaje się bardziej wynikiem paniki społecznej niż rzeczywistości. Jednak, co jeszcze bardziej przerażające, w internecie zaczynają pojawiać się filmy, które pokazują brutalność wobec zwierząt. Na YouTubie na przykład można już zobaczyć widea, na których policja zatrzymuje kobietę, Podejrzaną o zabicie kota. Ten obraz jest wstrząsający i trudno do wyobrażenia. Zostaliśmy postawieni przed niepodważalnymi dowodami na to, że przemoc wobec zwierząt nie jest tylko abstrakcyjnym pojęciem, ale brutalną rzeczywistością, która dotyka nas na każdym kroku. Kobieta, którą zatrzymano, z zimną krwią zamordowała bezbronnego kota. Jakim człowiekiem trzeba być, żeby popełnić taki czyn? Co się dzieje z naszym światem, gdzie zwierzęta, istoty, które ufają ludziom, które są naszymi towarzyszami, stają się ofiarami tak bezdusznych ataków? To nie tylko kwestia amerykańska, to jest kwestia globalna. Przemoc wobec zwierząt jest problemem, który rośnie na całym świecie. A my jako społeczeństwo musimy stanąć przeciwko temu murem. Kiedy słyszymy takie rzeczy, pojawia się w nas niepokój. Czy nasze zwierzęta w Polsce są bezpieczne? Czy możemy być pewni, że nie staniemy się świadkami podobnych horrorów również tutaj? Wydaje się to nieprawdopodobne, ale kto mógłby pomyśleć, że w Stanach Zjednoczonych ktoś oskarży migrantów o zjadanie psów i kotów? Świat jest pełen niespodzianek, niestety takich, także tych przerażających. Musimy sobie zadać pytanie, co jeśli pewnego dnia w naszych miastach zaczną znikać psy i koty? Co jeśli takie okrucieństwa dotkną także nas? Jesteśmy świadkami rosnącej brutalności wobec zwierząt na całym świecie, a wydarzenia, które widzimy w internecie, stają się coraz bardziej realne. Widea, na których policja zatrzymuje kobietę za morderstwo kota, to tylko wierzchołek góry lodowej. Każdego dnia pojawiają się nowe przypadki okrucieństwa wobec zwierząt, które są tak bolesne, że trudno w nie uwierzyć.
Takie wydarzenia budzą w nas nie tylko gniew, ale także strach. Strach, że nie możemy już być pewni bezpieczeństwa naszych zwierząt. Strach, że gdzieś tam w ciemnych zakamarkach naszego społeczeństwa kryją się ludzie, którzy są zdolni do takich potworności, jak możemy chronić nasze psy i koty przed takimi, którzy nie mają sumienia. Kiedy oglądamy filmiki, kiedy słyszymy o brutalnych atakach przemocy wobec zwierząt, trudno nie poczuć gniewu. Jak to możliwe, że w dzisiejszych czasach ludzie robią coś tak okropnego? To nie jest świat, w którym chcemy żyć. Musimy działać. Nie możemy dłużej milczeć, nie możemy udawać, że takie rzeczy dzieją się gdzieś daleko od nas. Każdy z nas musi stanąć w obronie zwierząt. Musimy domagać się surowych kar dla osób takich, które popełniają takie zbrodnie. Musimy mówić na temat tego, jak ważne są zwierzęta w naszym życiu i jak należy je chronić. Bo jeśli nie teraz nie zareagujemy, jeśli teraz nie zaczniemy walczyć z przemocą wobec zwierząt, to kto wie, co przyniesie przyszłość. Może wkrótce będziemy świadkami takich samych horrorów w Polsce. Może nasze psy i koty zaczną znikać, a my będziemy bezsilni wobec tego, co się dzieje. To przerażająca myśl, ale musimy być gotowi na to, by stawić czoła temu wyzwaniu. To, co usłyszeliśmy podczas debaty prezydenckiej w USA oraz to, co widzimy w internecie, to sygnały alarmowe. Świat staje się coraz bardziej brutalny, a my musimy się temu przeciwstawić. Zjadanie psów i kotów, morderstwa zwierząt to nie fikcja, to rzeczywistość, z którą musimy się zmierzyć. Nie możemy milczeć. Każdy z nas ma obowiązek stanąć w ochronie tych, którzy nie mogą się bronić, naszych zwierząt. Bo to, co dziś dzieje się w Stanach Zjednoczonych, może jutro dotknąć także nas. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku i pamiętajcie, miejcie zawsze oczy otwarte.